Szanowni Państwo, mamy dzisiaj przykrą sytuację, że w całej Polsce pokazują nas palcami. To ten powiat, gdzie jest dziadostwo i bałagan, gdzie zlikwidowano Radę Powiatu, gdzie zlikwidowano zarząd. Przez co? Że kilku panów przejęło się ustawą Zbigniewa Ziobry, kilka sygnalistów doniosło. Dzisiaj jest podział nie między partiami. Kiedyś dzieliliśmy się, komuniści, antykomuniści. Dzisiaj nie, jest podział. Ludzie uczciwi, którzy mają i trzeba służyć ludziom i służą, a ludzie, którzy chcą w polityce robić interesy. I tamci są po tamtej stronie i my musimy ich zatrzymać. I powtórzcie to ludziom. I powtórzcie też, czy chcą, żeby jakieś PZPR-owcy uczyły i wychowywali ich dzieci. Żeby edukacją zajmowali się postkomuniści. Ktoś mówił, że w sądach będą sprawiedliwość. Proszę Państwa, sprawiedliwość będzie 16 czerwca. Zwyciężymy! Zwyciężymy!